Panie Edwardzie, dziś na ramówce T V N-u została ogłoszona nowa para prowadzących Dzień Dobry T V N, Paulina Krupińska i Damian Michałowski. Dlaczego akurat oni?
Karpiel Krupińska.
Tak, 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 teraz.
Ona ma też drugi człon.
Krupińska-Karpiel dokładnie.
O, Krupińska-Karpiel, tak. To jest y, praca nad y, wzmocnieniem, odnową pasma porannego. Ono troszkę teraz y, jakby przeżywa turbulencje, raz ma lepsze wyniki od konkurencji, innym razem gorsze. To jest jakby niestabilna sytuacja, więc próbujemy troszkę wzmocnić nową ofertą kontentową, nowymi prowadzącymi. Jednym słowem poprawiamy Dzień Dobry T V N.
Oni mają w sobie to coś, po prostu.
Mają, są fantastyczną parą, pełną energii, pełną błyskotliwości. Nie wiem, jakich są poglądów, mimo że długo z nimi rozmawiałem, czyli nie będą nam upolityczniali programu. Ja jestem bardzo zadowolony, że udało się ich pozyskać.